Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Isonzo i dzisiaj zajmiemy się karabinem maszynowym Madsen. Broń tą znajdziemy w klasie szturmowca. Jest to broń, która jest już, można powiedzieć, z tej kategorii trochę lepszych broni, trochę bardziej zaawansowanych broni. Jest ona na pewno skuteczniejsza niż pistolet, chociaż nie we wszystkich sytuacjach. Warto tutaj zaznaczyć, że ona też jest w bitwie ograniczona. To nie jest tak, że wszyscy szturmowcy, którzy grają w bitwie, mogą sobie wybrać właśnie Madsena. Jest ta broń ograniczona i jak gramy szturmowcem, to właściwie w tym momencie po wybraniu Madsena stajemy się takim żołnierzem wsparcia, bo jednak ta broń do szturmowania się średnio nadaje, no jednak ona wykorzystuje nabój karabinowy. Sam karabin Madsen to jest konstrukcja naprawdę, naprawdę udana. Ona była bardzo długo eksploatowana. Zresztą ja już robiłem o tej broni na kanale materiał. Jeśli dobrze pamiętam, to było w kontekście gry Verdun. Tam też ta broń się pojawia i jak najbardziej ta broń była po prostu bardzo udaną bronią. Ją jeszcze do niedawna wykorzystywano w regularnych siłach, a zapewne jakieś egzemplarze się jeszcze trafią w siłach nieregularnych, więc była to broń niesamowicie udana, niesamowicie skuteczna. Warto tu również nadmienić, że jak najbardziej taką broń Austro-Węgry posiadały. Nabyły ją w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Od Danii zakupiły sześćset trzydzieści dwa karabiny, więc można powiedzieć, że ilość tej broni w armii austro-węgierskiej była co najwyżej śladowa, bo sześćset trzydzieści dwa karabiny to jest strasznie, strasznie mało, jak weźmiemy cały ogół armii austro-węgierskiej. Z drugiej strony ciężko się tutaj dziwić, żeby jakieś niesamowite zakupy dokonywano e, takiego typu broni, dlatego że w tamtych czasach jeszcze troszeczkę inaczej podchodzono do kwestii uzbrojenia. No i w sumie nie widziano być może zbytnio potrzeby właśnie, żeby posażać żołnierzy w tego typu broń. Warto tutaj zaznaczyć, że Madsen jak na swoje czasy był bardzo lekką bronią, bardzo poręczną bronią i można powiedzieć wyprzedzającą nawet swoje czasy co nieco. Ponadto była to broń, która no, na dodatek była nieco skomplikowana, więc też cena tej broni nie była najmniejsza. Więc no jak najbardziej ta broń była, mi się wydaje, udana, ale też zakupy tej broni to zawsze był całkiem spory wydatek. Ponadto też chyba nie miano troszeczkę koncepcji, jeśli chodzi o użycie tej broni. Była to broń, można powiedzieć, dość nowoczesna jak na tamte czasy i ona troszeczkę wyprzedzała, można powiedzieć, ten okres, w którym się pojawiła. Warto tutaj zaznaczyć, że taki karabin maszynowy, lekki, poręczny, wygodny, pojawia się mniej więcej około roku tysiąc dziewięćsetnego, podczas gdy wtedy większość karabinów maszynowych ważyła po no, parę dziesiąt kilo, więc ta konstrukcja nieco wyprzedzała swoje czasy. Z drugiej strony jak najbardziej wykorzystywano ją, było zainteresowanie na tą broń. Co do gry Isonzo, jest to, mi się wydaje, jedna z lepszych broni, jedna z przyjemniejszych broni. Na pewno jest to broń poręczna, która pozwala nam zarówno wspierać natarcie, jak i skutecznie się bronić. Jest to po prostu broń, która naprawdę się do tego nadaje. Warto tutaj jednak zaznaczyć, że strzelanie z biodra, czy też strzelanie z pozycji stojącej może nam nieco problemów e, przysporzyć, dlatego że ta broń no, mimo wszystko strzela nabojem karabinowym, co twórcy oddają i ona no, nieco kopie. Jednak z pozycji leżącej jest to broń naprawdę celna, naprawdę skuteczna, na naprawdę duże odległości jesteście w stanie oddać skutecznie strzał. Warto tutaj zaznaczyć również, że szybkostrzelność tutaj jest naprawdę przyjemna, co daje nam możliwość bardzo precyzyjnej kontroli ognia i możemy strzelać właściwie pojedynczymi strzałami bardzo precyzyjnie, bardzo wygodnie. I to jest naprawdę, mi się wydaje, dość duża zaleta tej broni, dlatego że nie musimy strzelać serią, możemy sobie oddawać pojedyncze, mierzone strzały na naprawdę duże odległości. Więc jest to naprawdę zaskakująco skuteczna broń. Kolejna kwestia, mi się wydaje bardzo istotna, to fakt, że celownik znajduje się na górze broni, a nie po na przykład lewej stronie broni, co w niektórych grach bywa uciążliwe właśnie takie umieszczenie celownika, a niektórzy po prostu tego nie lubią, chociaż wiem, że są osoby, którym jest to obojętne, gdzie ten celownik jest, ale jednak uważam, że mimo wszystko umieszczenie celownika na górze broni jest po prostu wygodne i jak najbardziej się dużo lepiej spisuje niż umieszczenie po którymś z boków. Więc jak najbardziej mi się wydaje, jest to broń naprawdę, naprawdę przyjemna i skuteczna. W grze Isonzo mi się wydaje jedna z lepszych broni, jedna z przyjemniejszych broni, chociaż tutaj chyba wszystkie bronie są skuteczne i przyjemne. No i na pewno jest to broń, która bardzo dobrze się spisuje. Tylko musimy pamiętać o tym, że kiedy tą broń wybieramy, to jesteśmy raczej żołnierzem wsparcia niż takim typowym szturmowcem. Raczej powinniśmy zostać za oddziałem, wspierać go celnym ogniem lub osłaniać go celnym ogniem. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, kiedy zaczynamy się bronić, no to przemieścić się w dogodne miejsce strzeleckie, które pozwala nam na wyjmowanie wrogów z dość dużej odległości. To są, mi się wydaje, bardziej nasze zadania niż wymiatanie okopów z przeciwników. Od tego są żołnierze z pistoletami, które bardziej się do tego nadają. Też możemy to próbować robić i nikt nam tego nie zabroni, ale no w tym momencie możecie się zaskoczyć, bo ta broń niekiedy może was kopnąć nieodpowiednio, albo ona po prostu nie będzie chciała, można powiedzieć, współpracować z wami tak, jakbyście chcieli. No i na dodatek będziecie marnować, wystrzeliwując w powietrze masę amunicji, więc mi się wydaje jednak lepiej nastawić się na bardziej defensywną rozgrywkę, bardziej spokojną rozgrywkę, ale jak najbardziej skuteczną dla drużyny. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o karabinie Madsen w grze Isonzo, jak wam się ta broń grało w tej produkcji. Czy uważacie, że jest to dobra broń dla szturmowca, czy może jednak wolelibyście jakąś inną? Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!